Dzień dobry, witam Państwa na konferencji prasowej przed jutrzejszym meczem Wisły Kraków ze Śląskiem Wrocław. Są z nami tradycyjnie pan trener Dariusz Wdowczyk, a także dzisiaj dwóch zawodników Białej Gwiazdy, kapitan Arkadiusz Głowacki oraz Paweł Brożek. Zacznijmy tradycyjnie od pana trenera. Oprócz oceny sytuacji kadrowej, ważny mecz, nie ukrywajmy, przed sezonem. Mówiliśmy głośno, Wisła zawsze powinna grać o mistrzostwo. Troszkę życie zweryfikowało, ale to nie znaczy, że zabraknie ambicji, żeby o jak najwyższe miejsce walczyć.
Oczywiście dzień dobry Państwu. Ambicji i woli walki nie może nam zabraknąć do ostatniego meczu. Mamy jeszcze 31 spotkań do rozegrania. Wiemy, że nie wystartowaliśmy dobrze w tej lidze, najsłabszy start od wielu, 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 wielu lat. Po części myślę też spowodowane tym, co dzieje się, czy działo się w klubie. Mam nadzieję, że już od tego momentu nastąpi normalność, stabilizacja. Potrzeba dać ludziom trochę czasu na to, żeby pewne rzeczy wyprowadzić na prostą, obdarzyć ich kredytem zaufania i na pewno u piłkarzy taki kredyt zaufania nowy zarząd i ci, którzy przejęli Wisłę, mają. Czysto strony sportowej bardzo ważne punkty przed meczem na reprezentację i tą przerwą na reprezentację. Wszystko jedno jak, ale zdobywajmy punkty. Myślę, że przeszliśmy już dużo, jak nie wszystko, co jest możliwe, bo przegraliśmy 5 kolejek. Ostatni mecz w ostatniej sekundzie właściwie meczu po niezłej drugiej połowie. Nasza gra też musi ulec trochę zmianie. Oczekuję od zawodników naprawdę pełnego zaangażowania, nie tylko w ten mecz, ale i w pozostałe, które będziemy mieli do rozegrania. Swoje plany oczywiście trzeba zweryfikować. Teraz jak najwięcej punktować. Myślę, że ten niesprzyjający los się odwróci i zacznie nam sprzyjać i szczęście, ale szczęściu trzeba dopomóc. Taką analogię widzę, że przychodziłem tutaj do Krakowa po 5 bodajże porażkach z rzędu. Teraz jest taki sam moment. Wierzę, że od meczu ze Śląskiem Wrocław zaczniemy punktować, zdobywać punkty, piąć się w tabeli i cieszyć oko kibiców naszą grą, bo to jest, myślę, też najważniejsze, myślę, w tym wszystkim.
Ze spraw takich zdrowotnych na jutro nie będzie ani Zdenka, ani Bartosza, Kuby Bartosza, którzy mają drobne urazy i w 18 ich na to spotkanie nie będzie. Wraca Paweł.
Bardzo dziękujemy. Paweł, kibice mobilizują się mocno, żeby w tych trudniejszych momentach Was wspierać. Powiedzmy, mówimy o tym, że to jest Wisła Kraków, niezależnie od chwilowego miejsca w tabeli. Czym jest dla Ciebie Biała Gwiazda, gra dla Wisły Kraków i dlaczego warto ją wspierać właśnie w tych chwilach?
Witam serdecznie. Oczywiście takie chwile, które niestety nas dosięgły, nie pamiętam za dużo w swojej historii gry w Wiśle, natomiast właśnie w takich momentach poznaje się prawdziwych kibiców, gdy nie idzie, gdy się przegrywa i gdy potrzebujesz też wsparcia z trybun. Dlatego mam nadzieję, że jutro to wsparcie będzie i będziemy potrafili w końcu wygrać.
Dziękuję bardzo. Arek, panie kapitanie, nowe otwarcie przed Wami. Jak ważne jest dla Was to wsparcie, to, że ludzie stoją za Wami murem, mimo tych chwilowych niepowodzeń?
Dzień dobry Państwu. Myślę, że chyba trzeba powiedzieć, że w tej chwili jest to prawdziwe nowe otwarcie, bo wcześniej z tym, z czym się zmagaliśmy, no ciężko nazwać to rozwojem, czy pójściem do przodu, czy jakkolwiek. My zdajemy sobie sprawę, że jakby nie pomagamy kibicom przyjść na stadion, że też chcielibyśmy zrobić więcej, żeby nie mieli dylematów, czy zostać w domu, czy przyjść na stadion. Z mojej strony mogę zapewnić, że my się nie poddajemy. Sytuacja być może nie jest idealna, ale tak naprawdę wszystko jeszcze jest w naszych rękach i w naszych nogach. Możemy wszystko zmienić, wszystko zależy od nas. A jeśli kibice nam pomogą, to wierzę, że łatwiej będzie nam to wszystko, nasze nowe cele zrealizować.
Bardzo dziękujemy i oczywiście to jest...
Czy ja mogę jeszcze słowo?
Bardzo proszę.
Ponieważ będąc młodym zawodnikiem, juniorem, zaczynałem od trampkarzy Warszawskiej Gwardii. Spotykaliśmy się z zawodnikami Wisły Kraków na takich turniejach GPS-u, Gwardzickiego Pionu Sportowego. Miałem okazję poznać wielu chłopaków wtedy, którzy później grali w seniorskiej Wiśle. Przypominam sobie taki wyjazd, nie pamiętam już gdzie jechaliśmy razem autokarem, no bo przecież Nie było autobusów czy autokarów dla jednej drużyny, ale jechaliśmy jednym autokarem na mecz, a później po tym spotkaniu wspólnie śpiewaliśmy Jak długo na Wawelu. I wszedłem sobie w Wikipedię, żeby zobaczyć, jak ten hymn powstał. Powstał na bazie gdzieś patriotycznych piosenek, ale jak mogę zacytować jedną rzecz. Właśnie cytat z tego. Ten trud, ta ciągła walka o byt hartuje i potrzebuje i powstrzymuje. Przepraszam, jeszcze raz. Ten trud, ta ciągła walka o byt hartuje i podtrzymuje Wisłę na duchu, a bracik Wiślacka śpiewa. Jak długo na Wawelu Zygmunta bije dzwon, tak długo nasza Wisła do Gdańska płynie wciąż. Ślubując tymi słowy, że wytrwa i przetrzyma nawet najgorsze chwile. Niech jutro ten hymn zabrzmi tak głośno, aby nikt nie zwątpił, że damy radę, a Wisła znów będzie wielkim klubem.
Bardzo dziękujemy i na to liczymy teraz. Właściwie trudno coś dodać, ale oczywiście czas dla Państwa jest również, także czekamy na Państwa pytania. Bartosz Karz, Dziennik Polski, Gazeta Krakowska.
Trenerze, tak początek uściślając, to jest najgorszy start w historii. 27 bramek Wisła toczą się rozgrywki w formule ligowej, więc chyba już gorzej być nie może. Przed nami Śląsk, który no dużo bramek nie strzela, ale za to może się pochwalić żelazną obroną, tylko bramki stracone. Czy ma pan jakiś pomysł na to, poradzić sobie z tymi zasiekami wrocławskimi?
Tak, Śląsk jest drużyną, która tych bramek za dużo nie strzela, ale tych bramek też bardzo mało traci. Bodajże 4 remisy bezbramkowe. Cóż, no musimy być kreatywni. Cieszę się, że wraca do drużyny Paweł. Myślę, że na własnym stadionie w takiej sytuacji, przy głośnym dopingu kilkunastu tysięcy kibiców, będziemy w stanie Śląsk pokonać. Bardzo gorąco w to wierzę i liczę właśnie na fanów, którzy będą wspierali nas przez pełne 90 minut. Niech ten odzew z trybun niesie się, przekłada się na zawodników, a to jest bardzo, bardzo istotne. Od strony taktycznej moglibyśmy sobie tutaj porozmawiać o Śląsku, bo mamy oczywiście i zapiski, i to, jak Śląsk gra, i czy stałe fragmenty, czy w akcjach ofensywnych, czy też w defensywie. To wszystko będziemy starali się i przekażemy zespołowi. Najważniejsze, tak jak powiedziałem, dla nas są 3 punkty. Trzeba zrobić wszystko, aby te 3 punkty jutro zdobyć.
Michał Trela, Dziennik Sport.
Do pana trenera. Chciałbym spytać, jakie są razem z Jakuba Bartosza. Co to są za kontuzje i czy to jest coś poważnego?
Tak, jeżeli mogę, wczoraj rozmawiałem z lekarzem jeszcze wieczorem na temat właśnie jednego i drugiego zawodnika. Zdenek ma problemy z kolanem. Bodajże dostanie jakiś zastrzyk. No, już nie wchodzę głębiej, bo nie powiem panu jaki, tak, to nie jest moją rolą. Kuba ma problemy bodajże z mięśniem grzbietu, naderwanie po tym takim upadku w Kielcach, także z tego względu jeden i drugi jutro nie wystąpi.
Jeszcze dodam, że szczegóły urazów można znaleźć wczoraj na naszej stronie internetowej w ramach raportu medycznego. Michał Białoński, TG.pl.
Ja do Pawła chciałem, bo wiadomo, no, kolejna kontuzja cię na chwilę wykluczyła i na ile ta przerwa, czy ona ci pomogła, spowodowała, nie wiem, jakąś świeżość, głód gry, czy wręcz przeciwnie, wybiła cię z formy? Jak
Chyba wręcz przeciwnie, bo nie jestem typem zawodnika, który lubi odpoczywać. Natomiast jestem w pełnym obciążeniu od wtorku. Trudno mi powiedzieć, jak będzie to wyglądało, bo tak naprawdę 2 tygodnie rehabilitacji, jazdy na rowerze i tylko siłowni, także z piłką przez ten okres nie miałem wiele do czynienia.
Bartosz Tkacz,
Ja mam pytanie do Pawła i do Arka. Wiadomo, jakie było zamieszanie w klubie przez ostatnie tygodnie. Czy to, co się wydarzyło we Wrocławiu, w jakiś sposób uspokoiło atmosferę w szatni i spowodowało, że bardziej możecie się już rzeczywiście skupić na treningach i meczach przede wszystkim?
Chcesz, Paweł, odpowiedzieć? <laughs>
Inaczej mówiąc, czy czujesz się z ulgą?
Na pewno tak. Przez ten ostatni miesiąc tak naprawdę mogę powiedzieć, że nie wiedzieliśmy, o co chodzi. Natomiast teraz sytuacja jest bardziej klarowna. Będą rządzić ludzie, którzy kochają ten klub, którzy będą na pewno dbać o wizerunek Wisły, o drużynę i mam nadzieję, i z naszej strony mogę tylko powiedzieć, że na pewno mają kredyt zaufania.
Czy kolejne pytania?
Jeszcze nawiązując jeszcze do tego pytania, tak w zasadzie do całej klubu, wiceprezes TS powiedział, że byliście pozostawieni w zasadzie sami sobie przez te ostatnie tygodnie. Czy odczuliście tą zmianę w tym tygodniu, że jest wsparcie w klubie, że
Oczywiście odbyliśmy spotkanie nie z nowym zarządem, który dopiero się wybiera.
Jutro będzie oddany.
Jutro będzie wybrany, ale odbyliśmy taką rozmowę w dniu wczorajszym, która wlała naprawdę sporo nadziei w nasze dusze, serca na przyszłość. Nie wierzę, żeby w Krakowie nie było biznesmenów, którzy byliby zainteresowani zainwestować w Wisłę Kraków z tymi ludźmi, którzy są w zarządzie.
wiarygodnymi, którzy są z tym klubem, tak jak Paweł powiedział, od wielu, wielu, wielu lat i zależy im na tym, żeby nadal ten klub się rozwijał, żeby zawitała do Krakowa znowu, nie wiem, Liga Europejska, europejskie puchary. Jak wszyscy potrzebują czasu, ale mogę powiedzieć, że o to samo prosił nas poprzedni właściciel. Nie mieliśmy tej wiary i tego czasu. Nie za bardzo wierzyliśmy w jego słowa. Takie spotkanie też się odbyło tutaj z poprzednim właścicielem. To nie jest, żebyście tego nie odbierali, że nowy zarząd i my też nie wierzymy. To jest właśnie ta drobna różnica, którą chcę pokazać, że tam nie było tej wiary, tutaj ta wiara zdecydowanie, zdecydowanie jest, bo to jest zupełnie ktoś inny niż pan Meresiński.
Czy mają Państwo jeszcze jakieś pytania? Bardzo proszę.
Chciałem zapytać trenera, bo w zasadzie Śląsk Wrocław to był też taki wasz ostatni sparring partner. To była taka próba generalna już przed ligą, to w jakiś sposób pewnie wam ułatwiło rozpracowanie rywala, ale też mogło zależeć w drugą stronę, bo w tym meczu, który graliście właściwie już takim składem ligowym, też Śląsk przeciwko wam grał i widział, jak to wygląda.
No ale to ze wszystkimi rywalami, z którymi przychodzi nam się spotkać, my o sobie dużo wiemy, tak? Analizujemy właściwie mecze i te mecze później, czy urywki tych spotkań przekazujemy piłkarzom. I dobre, i słabe strony, także to nie jest żadną dla nas tajemnicą. Nie wiem, czy nam ten mecz pomógł. O tyle właśnie wybraliśmy Śląsk Wrocław na ten okres przygotowań, że graliśmy z nim właśnie siódma, czy to jest ósma już kolejka? Siódma. W siódmej kolejce, tak? Czyli odległy gdzieś czas od właśnie tego sparingu. Wiemy, myślę, tyle samo o Śląsku, co Śląsk o nas.
Michał Białącki.
Do Arka chciałem, Arek, bo w sumie Wisła Kraków nie traciła takich łatwych goli, jak wam się ostatnio zdarza. Czym to jest spowodowane według Ciebie? Bo tu gracie w Kielcach mecz, gdzie w drugiej połowie właściwie Korona nie wprowadza piłki na waszą połowę i ona schodzi z meczu jako zwycięski zespół.
No tak, czyli można powiedzieć, że mimo wszystko lepiej się prezentowaliśmy pod względem gry defensywnej w Kielcach niż było do tej pory. Wydaje mi się, że nasza drużyna generalnie była mocno nastawiona na to, żeby zdobywać bramki i kreować grę. Jak życie nas nauczyło, wydaje mi się, że trochę więcej pokory powinniśmy mieć w sobie i bardziej chyba myśleć o tym, żeby bramek nie tracić. Ja uważam, że zgodzę się z tym, że droga do zwycięstw idzie właśnie przez dobrą grę w defensywie całego zespołu. I myślę, że też w następnym meczu, czy w tym najbliższym meczu i następnych meczach, to będzie klucz do tego, żeby znowu zdobywać 3 punkty.
Piotr Tymczak, Dziennik Polski.
Mam takie pytanie, bo Arek powiedział, że się drużyna nie poddaje. Pan trener wspomniał, że myśli, że na pewno są jacyś w środowisku biznesu ludzie, którzy mogliby wspomóc klub. Czy to ma oznaczać, że drużyna, jako drużyna całość jesteście zjednoczeni w tym i zaangażowani w to, żeby też nie tylko na boisku walczyć o lepsze czasy dla Wisły?
Oczywiście chociażby jutrzejsza akcja, że zawodnicy wtopią się niejako w skyboxy i tą lożę VIP-ów i będą robili zdjęcia, rozmawiali z kibicami. Dla mnie jest to normalne. Powiedziałbym, że już rozmawialiśmy o tym z panem Szymańskim kilka miesięcy temu, że coś takiego trzeba stworzyć dla piłkarzy, aby po meczu mogli pójść na górę, gdzie czekają na nich rodziny, dzieci, a jednocześnie kibice, którzy na żywo chcą porozmawiać o tym, co się działo na boisku, dotknąć, zrobić zdjęcie. A naszą rolą generalnie jest to, żeby im to ułatwiać i żeby w tym uczestniczyć. Nie chowajmy się i nie uciekajmy przed ludźmi, którzy płacą za bilety i przychodzą tutaj na stadion, a wręcz wychodźmy do nich z podniesioną głową, bez względu na to, czy mecz jest wygrany, czy też przegrany. Trudniej po takich meczach, ale nie unikajmy tych, którzy płacą za bilety, przychodzą i chcą sobie właśnie czy zrobić zdjęcie, czy autograf, czy porozmawiać o tym, co się działo na boisku. Myślę, że jest to normalna część tego, co dzieje się na boisku, przenosimy też później trochę na trybuny. Znajdźmy czas dla ludzi, którzy, tak jak mówię, przychodzą na stadion i wspomagają nas poprzez kupowanie biletów.
Pozwolę sobie uzupełnić, chodzi o szereg atrakcji pomeczowych. Akurat jutro będą one skierowane do kibiców, którzy zakupią bilety VIP Gold. Tych kibiców drużyna odwiedzi po meczu, zawodnicy odwiedzą po meczu. Także zapraszamy, bo wielu z Państwa pyta, wielu kibiców pyta, jak pomóc teraz klubowi finansowo. Myślę, że zakup biletu VIP Gold, informacja oczywiście na klubowej stronie internetowej, jest jak najbardziej taką pomocą. I jesteśmy nadal do Państwa dyspozycji w kwestii pytań. Michał Knura, Kraków.pl.
Czy trener Henryk zaktualizował frekwencję? Pan teraz będzie tak jak ostatnio.
Aktualizacja frekwencji będzie podawana w mediach społecznościowych naszych na bieżąco. Zazwyczaj jest to frekwencja z około godziny 17:30, także będzie wcześniej. Michał Trela, Polska.
Jeszcze jedno pytanie do pana trenera o Richarda Grudnicza. On w tym meczu z Kielce popełnił błąd, który kosztował 3 punkty w konsekwencji. Czy to taka pomyłka może wynikać z tego, że on długo nie grał, że jest jakoś rozkojarzony? Jak pan trener to sobie tłumaczy?
Drodzy Państwo, no, piłka nożna jest grą błędów. Czy to popełni Ryszard Guzmicz, to być może ktoś, kto jest za nim, ten błąd może naprawić. Czy to będzie Paweł Brożek, który nie strzelił rzutu karnego w ważnym meczu. Z kim to było, Paweł?
Z Piastem.
Z Piastem Gliwice. To mamy, nie wiem, już kreślić Pawła i nie wystawiać go w składzie. Tak jak mówię, to jest gra błędów. Każdy z nas, jak tutaj siedzimy z autopsji, możemy powiedzieć, że albo nie strzeliliśmy rzutów karnych, też mi się zdarzyło w ważnych meczach, albo popełniliśmy błąd, po którym padła bramka. My raczej staramy się wspierać na duchu tutaj Ryśka, że no trudno, tak się stało. Od ciebie się zaczęło, ale też jeszcze moglibyśmy to naprawić poprzez zachowanie innych zawodników, którzy akurat w tej akcji, ostatniej akcji meczu brali udział. Też pokazywaliśmy sobie tęże sytuację i oczywiście po meczu możemy powiedzieć, ty mogłeś zrobić to, mogłeś szybciej wrócić, mogłeś zaatakować, mogłeś przerwać, żeby do tego nie dopuścić. Ale to są ułamki sekundy, w których piłkarze muszą podejmować decyzje i czasami one są dobre, a czasami są błędne. Te akurat była no, taka, że straciliśmy bramkę.
Piotr Sztuczek.
Ostatnie wyniki mogą nie napawać optymizmem kibiców, a do zawodników pytanie, w jaki sposób zachęciliby jednak, że kibiców, swoich fanów, żeby przyszli jutro.
No my zachęcamy już od tygodnia, <laughs> albo przynajmniej od 2 dni. Zachęcamy, mówimy o tym, że warto, że do tej pory oczywiście zgadzamy się, że no nie przyciągaliśmy swoją grą kibiców na stadion. Oczywiście też sytuacja organizacyjna no była delikatnie mówiąc średnia. Muszę też nadmienić, że podziały, o których się słyszy wśród kibiców Wisły, są niepokojące, ale ja głęboko wierzę, my wszyscy wierzymy, że to jest właśnie taki czas, kiedy okej, można się pogniewać, pokłócić i nawymyślać sobie, ale przychodzi taki moment, kiedy trzeba stanąć murem za klubem, za drużyną i ten moment właśnie nadszedł, więc chciałbym, żeby wszyscy my, zawodnicy, trenerzy i również kibice po prostu wzięli odpowiedzialność za ten klub.
Jeżeli są jeszcze pytania, to prosimy. A jeśli nie, to przypominamy, gorąco w to wierzymy, nowe otwarcie dla Wisły Kraków jutro przy Reymonta, Wisła Kraków, Śląsk Wrocław, 20:30. Zapraszamy Państwa i dziękuję.